Pigmentacja estetyczna, makijaż permanentny brwi.
Wysokość brwi jest fajna. Jedynie co przybliżyłabym te brewki bardziej do nosa, bo są szeroko rozstawione. No i trzeba zagęścić troszkę własne włoski, ponieważ są rzadkie i jasnym kolorem.
Odpowiedni kształt brwi potrafi dodać twarzy wiele uroku, jednak idealny kształt i układ brwi to rzadkość. Często brwi rosną nieregularnie, a ich stałe regulowanie sprawia nieraz wiele kłopotu. Farbowanie brwi natomiast daje krótkotrwały efekt. Ponadto często w łuku brwiowym zdarzają się przerwy, na których włoski przestały odrastać. W takich przypadkach makijaż permanentny Conture Make-up jest po prostu niezastąpiony. Na początku brwi obrysowuje się przy użyciu kredki. Po uzgodnieniu obrysu i dobraniu ostatecznego kształtu, do skóry wprowadza się pigment za pomocą urządzenia Long Time Liner. Dzięki precyzyjnemu pigmentowaniu tą uznaną na świecie metodą uzyskujemy nadzwyczaj naturalny efekt utrzymujący się długi czas.
Brewki wyszły bardzo delikatnie. Myślę, że po złuszczeniu ten efekt będzie jeszcze troszeczkę lżejszy, ale to i dobrze, bo nam chodzi o to, żeby podkreślić tą naturalną urodę.
Przepięknie wyszło, naprawdę jestem szczęśliwa.
Trochę podrażnione, ale to kwestia kilkudziesięciu minut i zaraz to podrażnienie się uspokoi. Dostanie Pani kremik do smarowania. Także myślę, że po 5 dniach one się troszeczkę rozjaśnią i będzie w sam raz. Efekt bardzo naturalny.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy! Sharley Instytut Zdrowia i Urody Medical Spa.